Zapraszamy na kolejne wydanie programu Miasto Żyje. Dziś między innymi o remontach ulic i spotkaniach w ratuszu.
Rozpoczynamy od informacji o budżecie obywatelskim Płocka. Dobiega końca głosowanie na projekty. Wybierać można do 14 kwietnia. Przez cały weekend punkty z urnami będą czynne w płockich galeriach handlowych, Mazowi, Mostach i Wiśle oraz na portierni Urzędu Miasta. Swój głos można także oddać drogą elektroniczną. Pobrany ze strony internetowej i wypełniony formularz należy przesłać jako załącznik na adres obywatelski@plock.eu. Trwa przebudowa skrzyżowania ulic Bielskiej i Targowej. W tym rejonie obowiązuje tymczasowa organizacja ruchu. W najbliższym czasie powstaną drogi techniczne, z których korzystać będą kierowcy i piesi. W ramach przebudowy oprócz nowej nawierzchni powstanie chodnik, ścieżka rowerowa, linia energetyczna, oświetlenie uliczne i nowoczesna sygnalizacja świetlna. Roboty trwają także w obrębie ulicy Otolińskiej. Po wymuszonej przez pogodę przerwie ekipy kontynuują układanie chodników i ścieżek rowerowych na odcinku od przejazdu kolejowego do Alei Piłsudskiego. Od 11 kwietnia z powodu remontu całkowicie zamknięta dla ruchu jest ulica Dobrzykowska. Utrudnienia w tym miejscu mogą potrwać do końca kwietnia. Kierowcy korzystają z objazdów. Najlepsi siatkarze Europy zagrają w Płocku. Na początku września w Orlen Arenie odbędzie się 11. memoriał Huberta Wagnera. Prezydent Andrzej Nowakowski podpisał już umowę dotyczącą imprezy.
Zapraszam do Płocka, bo Płock to fantastyczna, nowoczesna hala, ale także fantastyczni, gościnni mieszkańcy, otwarci na turystów nie tylko z Polski, ale z całej Europy.
W prestiżowym turnieju w Płocku wezmą udział mistrzowie olimpijscy z Rosji oraz reprezentacje Polski, Niemiec i Holandii.
Wspaniała hala, przepiękna, miasto bardzo ładne, urokliwe. Warto być, nie wierzycie, przyjedźcie, zobaczcie, jeżeli jeszcze nie byliście do Płocka. Ta Orlen Arena warta tego, żeby uczestniczyć, zobaczyć te wspaniałe zawody.
Także takie podziękowania dla pana Tomasza Cybulskiego.
Prezydent Andrzej Nowakowski podziękował płocczanom za zaangażowanie w 21. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Dziękuję.
Spotkanie odbyło się w auli ratusza. Listy gratulacyjne odebrała młodzież z płockich szkół razem ze swoimi opiekunami oraz sponsorzy i darczyńcy.
Są radni miasta Płocka, są dyrektorzy, prezesi, komendanci, przewodniczący, widzę. Każdy z nas jednak tutaj jest przede wszystkim wolontariuszem. Wolontariuszem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Wspólnie z prezydentem Andrzejem Nowakowskim podziękowania wręczał Mariusz Patrowicz, który podczas ostatniego finału orkiestry wylicytował jeden dzień bycia prezydentem Płocka. Niespodzianką dla wszystkich zaproszonych był tort z logo orkiestry. Płocki ratusz odwiedziła grupa młodzieży z Nowogródka na Białorusi. Młodzi ludzie przyjechali do Polski na zaproszenie Zespołu Szkół Centrum Edukacji. Wspólnie z uczniami z Płocka biorą udział w projekcie Mickiewicz łączy, a nie dzieli.
W ramach tego projektu chcieliśmy poznać się wzajemnie i podzielić tym, co mamy najlepsze.
Młodzież brała udział we wspólnych lekcjach, zwiedzała Warszawę i Płock. W ratuszu z gośćmi spotkał się zastępca prezydenta Płocka Roman Siemiątkowski.
Bardzo się cieszę, że doszło do realizacji tego projektu i bardzo się cieszę, że młodzież z Białorusi mogła przyjechać do Polski.
W podziękowaniu za gościnę Białorusini przygotowali krótki występ. W czerwcu uczniowie z Płocka pojadą z rewizytą. Na nietypowe wiosenne spotkanie zapraszają płocczan ratownicy z Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego.
Płocki WOPR ma zaszczyt zaprosić wszystkich Państwa w najbliższą sobotę o godzinie 9:30 do wspólnego posprzątania akwenu Sobótka.
Będzie można zobaczyć w akcji nurków, którzy będą sprzątali dno Sobótki. Oczywiście nie zabraknie dla Was ciepłego posiłku. Zachęcamy do wspólnej akcji.